Co, jednym przyciskiem to ogarniasz?
Ale to kurwa przycisków to jest.
No jest. Ale to jest tak, że na przykład przyjedzie serwis, poustawia i jest funkcji i opcji od groma, a korzystasz przeważnie z kilku tylko, nie? Czy, przy, czy regulujesz ją za każdym razem?
No. Każdym razem masz tu zobacz, kurwa jest opcji od cholery.
No ja wiem, że jest opcja od cholery, bo możesz prędkości taśmy, jakieś tam wytrząsanie, jeżeli szybko, jeżeli, jeżeli szybko mają jechać na z pryzmy, no to je obijasz, jeżeli mają leżeć dłużej, no to wtedy robisz delikatnie, żeby były delikatnie traktowane.
Tak, to same wszystko se ustawię.
No tak jak ze wszystkim, ja jak ziemniaki kopałem. O! O, tu nie słabo widać, tu trzeba było w dzień przyjść. Zakopałeś już raz?
Co?
Nie miałeś okazji jeszcze wjebać jej gdzieś w błoto?
Raz było już blisko, że siadłem prawie, co nie?
U babinków jak wjebali, to zostawili do rana, bo nie, nie, nie chcieli walczyć po nocy. Tak najlepiej, nie? Rano na spokojnie, przyjechał Xerion i dwa John Deere'y. I tak aby, aby, nie? I wyszło.
Ale prawie tego, figla położyłem i poszła kurwa w te, w bajoro, co nie?
A co, odpięła się?
Nie, ale kurwa ściągło mi ją, co nie?
Aha, po prostu gdzieś za blisko przyjechałeś.
No, po łuku wiesz było ten dołek i pociągło, co nie? To jakbyś dobrze się rękami by zaparł za przyczepem, to by się wyłożył, co nie? To później do, do ramy uwiązali na dwa John Deere, na późniaka.
Poszedł, to jeszcze pełna.
No pełna, no bo najebali mi takie gliny, ty później jakby wysuwałem mu ten, ten fligo, to taki kurwa kontener wyszedł, co nie?
To, ko, to, ko, to kostka wyszła.
No a wiesz, John, mały John Deere, ta sto pięćdziesiąt tylko było.
Ale co, nie mają odwozu tutaj, nie? Same kombajny duże przyszły i bez odwozu.
Nie, chodzi o to.
A, tam jedną, tam jedną rajkę łapiesz na tym prowadzeniu w środek.
Ci, ci... Tak. Pilota mogę se tym albo tym.
Też jakieś kurwa, ale też jakieś buraki odmiana, że mają liście takie wąskie, długie, nie?
Ja ci powiem, też mam te K W S i one też tak kurwa się...
I takie jak, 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 jak już ze szczawiu.
No, idą.
Ucho, samemu się przejechać.
Kurczę, ja ci powiem tak. No w sumie trzeci rok teraz, nie? Tylko że pierwszy rok to nie cały, tam tylko...
Ale co, jest nowsza, nowsza ropa, sterowanie jest coś zmienione, czy w każdej kolejnej tak samo? Bo kolega na przykład kupił koparkę, ko, ko, kupił koparkę J C B i niby cztery C X mieli wcześniej, kupili teraz, no nie nową fabrycznie, ale nowszą, taką świeżą i już kurwa na jednej wajsze masz odwrotnie kurwa czynności i już się pierdzieli, nie?
To już, nie no, sześć S, co nie? To niech se węże zamieni i już ma.
No to żeby tak, to tak było teoretycznie, gościu mówi, że cztery tysiące będzie kosztować i to da radę przemienić, a się okazało, że trzeba cały rozdzielacz za dwadzieścia parę wymienić, nie?
A wiesz, jakie szczury tu latają?
No ja wiem.
W nocy, kurwa.
A my jak mieliśmy na przykład pryzma była wykopana pod koniec października, a brali po dwóch tygodniach, to wiesz co się w tej pryzmie działo?
No.
Mrozki być? To jakbyś tak wszystko zebrał, to byłaby złyżka od manitki szczurów.
Wczoraj. Ja tak je.
Zobaczcie widzowie, cały koszyk, kurwa. Wykopki.
No. A już później.
Pal, tylko żebyś na asfalt nie wyjechał.
Nie bój się. Ty!
I co, to jest chwila, moment, nie? Wyładunek.
No, to...
Minuta pięć. Ile to może być? Z trzydzieści ton ładunku?
No, jak jest pełna, tak.
Może być, nie?
Tak.
Nie przyszło po, na pomysł, żeby na wagę wjechać. Chyba, chyba by nie chyciła ta na bazie, co jest.
Nie, na pewno chodziło by było.
Tam idę do pięćdziesięciu ton jest, do sześćdziesięciu pewnie. Nie no, przy takim areale i takiej, co wy tu macie wydajności, to to musi być taki sprzęt, bo to takimi zwykłymi skorupami to byście musieli we trzech od niego odbierać.
Tak.
Jeszcze jak wozić tam z tych gór gdzieś dalej, to już w ogóle tragedia. A ładne buraki jak na taką suchotę. Jak na przykład ktoś przychodzi i z takiego normalnego gospodarstwa, gdzie tam na jakichś sześćdziesiątkach pracował i takim temacie i siada na taki sprzęt, to musi najpierw pojeździć sobie z kimś i sam musi po prostu do tego dorosnąć i poczuć gabaryty, bo tak na polu to jeszcze pół biedy, nie?
Właśnie.
Ale gdzieś tam na drodze się porusza, to jest w ogóle już... <laughs> Już wie, o co chodzi, widzę, prostuję. Młody przyjechał i narzeka, mówi, kurwa, nie ma już filmów na, na internet. Mówię, to przyjedź, mówię, żona powiedziała, że do dwudziestej pierwszej mamy czas, to coś nagramy. E, śmiało siedzi pan, widzę tak z grubsza tylko, poglądowy, do celów edukacyjnych.
Przyszedł, wyszedł, zobaczyć, kurwa, czy siatkę zwijam.
Nie. Takie, że rzeczy niemożliwe inaczej. Na cuda trochę trzeba poczekać, a rzeczy niemożliwe robimy od ręki, nie? Coś wytoczyć, przekombinować, przerobić, stulejować, o. I tak to wygląda. Nie, przyczepa fajna, kozak.
I don't want your friends. That shit ain't enough, so baby, give me oh no, no, no low key love. Cry to myself, cause you left me halfway lazy. Give me oh no, no low I don't want your friends.
Uwaga! D J Dominik dorzuca do pieca.
That shit ain't enough, so baby, give me oh no, no, no low key love. Cry to myself, cause you left me halfway lazy. Give me oh no, no, no low key love. I, I don't friends. Give me oh no, no. I, I don't friends. Give me oh no, no, no low key love. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. Cause you know that I'd rather be lonely alone than with you now. I don't wanna like I'ma love myself, yeah, yeah.
No low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no, no low-key love. Right to myself, cause you left me halfway lazy. Give me all no, no low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no, no low-key love. Right to myself, cause you left me halfway lazy. Give me all no, no low-key love.
Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Underneath, underneath the shore, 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 do you still believe in something magical?
Najlepsze klubowe hity.
Ona chętnie pracowała w T V, chciałaby wejść na antenę. Niektórzy tu na zdjęciu ze mną chcą zrobić karierę. Nie najesz się tu nigdy swojej masz strony baby. Z dala od ludzi, którzy myślą, jak mają interes. Nie będę dobrym tylko bohaterem. Mój szeroki krok, jak dwa tysiące siedem, liczy się tylko flow, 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 flow.
Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa, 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 do tańca zapraszam, pa, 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 moja klamka nabita, pa, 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 do tańca zapraszam, pa, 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 moja klamka nabita, pa, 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 do tańca zapraszam, pa, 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 moja klamka nabita, pa, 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 pa. Teraz się spełnia mój sen, pieniądze nie są zmartwieniem, a ty życzyłeś mi źle. Teraz słyszysz mój śmiech. Dobry sen to podstawa, pod łóżkiem temat, pod poduszką klamka. Proszę panie do tańca, tam macie rurę, ja na loży siadam. Wierzysz nic do stracenia, dzisiaj mam po co żyć. Ciągle spełniam marzenia, nie śpię, bo gonię sny.
I don't want your friends, that shit ain't enough, so baby, give me oh oh no, no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy.
Uwaga! D J Dominik dorzuca do pieca.
I don't want your friends, that shit ain't enough, so baby, give me oh oh no, no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me oh no, no low key love. I, I don't friends, I, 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 give me oh no, no. I, I don't friends, I, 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 give me oh no, no, no low key love. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. 'Cause you know that I'd rather be lonely alone than with you now. I don't wanna like, I'ma love myself, yeah, yeah. No low key love. I don't want your friends, that shit ain't enough, oh baby. Give me oh oh no, no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me oh oh no, no low key love. I don't want your friends, that shit ain't enough, oh baby. Give me oh oh no, no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me oh no, no low key love.
Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical?
Lies a dirty secret, something.